Świat jest obecnie bogatszy niż kiedykolwiek wcześniej. W ostatniej dekadzie globalna gospodarka wyprodukowała więcej towarów i usług niż przez pierwsze 5000 lat nowożytnej historii ludzkości. Nowe technologie nie tylko dały nam materialny dostatek, ale także lepsze zdrowie, pełniejszy dostęp do wiedzy, większą wygodę i mniej nudy. To bogactwo nie zostało jednak równo rozłożone. Przez większość historii ludzkości zakładano, że życie dzieci będzie podobne do życia ich rodziców. Postęp był powolny, natomiast większość społeczeństwa poświęcała się wychowaniu, zostawiając tylko odrobinę czasu na inne dążenia. Nowoczesna technologia i przemysł to zmieniły. Dzięki temu, że więcej osób mogło poświęcić się innowacjom, świat skumulował sukcesy, dając nam to, co mamy dzisiaj. Oczywiście to nie idealny świat. Jednakże przez ostatnie 200 lat ludzie byli stosunkowo pewni, że ich dzieci będą żyły w większym dobrobycie niż oni sami, za wyjątkiem kilku małych zgrzytów. W zamian starsze pokolenia mogły cieszyć się na starość poziomem komfortu, który byłby trudny do zapewnienia w świecie, który nie poprawiał się nieprzerwanie. Teraz jednak wydaje się, że po raz pierwszy od długiego czasu ten międzypokoleniowy układ został zerwany. Obecne pokolenia zauważalnie odstają pod względem etapów życia osiągniętych przez starsze pokolenia w tym samym wieku. Kupno domu, małżeństwo, założenie rodziny, planowanie emerytury, nowa firma. Według większości wskaźników pokolenie Z znacznie odstaje od rodziców. Finansowe problemy pokolenia Z to nieszokujące odkrycie, a dodatkowo pomijany większy problem. Aby to odkryć, musimy zrobić coś, co jest wysoce niepopularne w internecie. Wziąć w obronę baby boomers. Realistycznie rzecz biorąc, są oni tak samo ofiarami tego trendu jak inni, nawet jeśli ich statystyki wyglądają nieco lepiej. Co powoduje, że młode pokolenia odstają od swoich rodziców? Czy istnieją istotniejsze problemy, od których te trendy odciągają uwagę? Czy da się to jakoś naprawić? Granice pokoleniowe, jak lata definiujące kogoś jako millennialsa, Gen X, Gen Z czy członka innej grupy, są dość arbitralne. Millennialsi urodzeni między 1981 a 1996 rokiem mieli radykalnie różne dzieciństwa, wchodzili na rynek pracy w odmiennych warunkach i przeżyli wiele różnych globalnych wydarzeń. I to pomimo przynależności do jednego pokolenia. Wyjątkiem od tej reguły są baby boomers, gdyż ich grupowanie pokoleniowe jest mniej arbitralne, a oparte na boomie urodzeń po II wojnie światowej w większości krajów zachodnich. Większość pokoleń to losowe linie w piasku rozłożone co 15-20 lat. Co gorsza, rzeczywiste daty graniczne definiujące pokolenia różnią się nawet o pół dekady w zależności od źródła. Chodzi o to, że przypisywanie cech i wyciąganie wniosków na podstawie czasu, w którym ludzie się urodzili, zbliża się niebezpiecznie do astrologii. Co ciekawe, Merkury pokolenia Z może być też w Gatorade. Gdyby to było wyłącznie rysowanie linii dla wygody, to prawdopodobnie byłoby to w porządku, jednak wyrządzić może to wiele szkód. Niestety, w przypadku ekonomii i socjologii grupowanie stanowi odwrócenie uwagi od istotniejszych problemów.
Ważne zastrzeżenie. Na tym kanale często używaliśmy nazw pokoleń do szerokiego definiowania różnych grup, ponieważ jest to proste i łatwe do zrozumienia. Przy analizie różnic ekonomicznych między pokoleniami należy uwzględnić także inne zmienne, nie natomiast wyłącznie czas urodzenia. Gdybyśmy nagrywali ten film dekadę temu, byłaby to podobna historia o losie milenialsów, ale teraz mają oni szansę stać się najbogatszym pokoleniem w historii. Jest to częściowo spowodowane tym, że zaczęli zarabiać więcej i gromadzić imponujące fortuny osobiste, dzięki czemu mogą wkrótce nie tylko stać się najbogatszym pokoleniem w historii, ale także być bogatszymi w młodszym wieku niż ich poprzednicy. Oczywiście jest jeszcze inny czynnik wpływający na to, a mianowicie fakt, że są oni w odpowiednim wieku, by zacząć dziedziczyć fortuny przekazywane przez umierających przodków. Czy ekonomiści i demografowie błędnie uznali trudną sytuację milenialsów za efekt młodości i braku pieniędzy? Czy to oznacza, że biedni, pokrzywdzeni przedstawiciele pokolenia Z po prostu czekają na swoją kolej? Obie te rzeczy mogą być jednocześnie prawdziwe. Młodsze pokolenia mogą w końcu stać się bogatsze, choć w dużej mierze będą żyły skromniej niż ich rodzice. Istnieje wiele małych i większych luksusów, które dziś uważamy za oczywiste, a które 50 lat temu były nie do pomyślenia. Dla pokolenia boomers wyjazd na zagraniczne wakacje w młodości był symbolem ogromnego bogactwa. Większość ludzi, nawet w krajach rozwiniętych, nigdy nie wyjechała za granicę. Jednak obecnie istnieje cały przemysł zaspokajający potrzeby ledwo wypłacalnych studentów podczas ich kolejnych wycieczek po Europie. Wiele dóbr konsumpcyjnych, takich jak zmywarki, pralki, mikrofalówki, 55-calowe telewizory i telefony komórkowe, stało się standardem w większości gospodarstw domowych. Zaledwie kilka pokoleń temu były to wielkie zakupy. Te informacje są kluczowe, więc je zapamiętajmy. Młodsze pokolenia konsumują luksusowe marki dużo częściej niż ich rodzice. Nowe technologie przyniosły poprawę stylu życia, taką jak rozrywka i informacje na żądanie w modelu 24/7, zaawansowane leczenie medyczne i praca zdalna. Niesprawiedliwe jest obwinianie młodzieży za korzystanie z nieistniejących wcześniej rzeczy, ale ważne jest też uznanie, że to głównie boomersi stworzyli te technologie. Postęp technologiczny był fundamentem szybkiego wzrostu gospodarczego i związanej z nim poprawy standardów życia w ostatnich 200 latach. Tempo postępu technologicznego nigdy nie było tak szybkie jak teraz, a mimo to młodzi ludzie stają się coraz biedniejsi. Co się właściwie dzieje? Cóż, luksusy mogły stać się bardziej dostępne, ale podstawowe potrzeby nie. Większość uczestników gospodarki wybrałaby przystępne cenowo mieszkanie, edukację i jedzenie, zamiast podróży po Sri Lance, ale ten wybór został podjęty za nich. Wiele osób nie sądzi, że kiedykolwiek osiągnie te cele finansowe, więc co mają do stracenia?
Obecnie większość gospodarek na świecie, zwłaszcza zaawansowanych, jest korzystna dla właścicieli aktywów, nie natomiast dla pracowników. Jednym z symptomów jest nadmuchany rynek mieszkaniowy w prawie każdym dużym centrum na świecie. Jednak dzieje się to w okresie, gdy pokolenie baby boomers jest na szczycie swojej wieści kariery i gromadzi aktywa, a młodsze pokolenia są tylko pracownikami. Osoba z pokolenia Z z dużymi aktywami skorzystałaby tak samo jak baby boomers. Jednak boomersi mieli więcej czasu na ich zdobycie, gdy sytuacja sprzyjała pracownikom. Jeśli chodzi o technologię, której wszyscy używamy, łatwo brać ją za pewnik, co jest naturalne dla ludzi. Jednak nie do końca jasne jest, jak bardzo poprawiła ona jakość naszego życia. Stała dostępność online z każdego miejsca na świecie zwiększa produktywność gospodarczą. Co ciekawe, właśnie tak piszę ten film podczas wakacji. Niestety, co korzystne dla gospodarki, nie zawsze jest dobre dla jej uczestników. Wielu pracowników z telefonami służbowymi prawdopodobnie nigdy nie mogło w pełni zapomnieć o pracy. Z mojego przykładu wynika, że jest to całkowicie w porządku. Uwielbiam prowadzić własną firmę, ale dla wielu pracowników to drastyczne pogorszenie jakości życia, które nie zawsze widać w danych o produkcie krajowym brutto czy majątku netto. Istnieją również inne dane, które są w większości pomijane. Millennialsi mogą być najbogatszym pokoleniem w historii, a jednocześnie zmagać się z problemami, gdyż nie są grupą jednolitą. To miliard osób, które przypadkowo urodziły się między dwoma losowymi latami. Kolektywne bogactwo tego pokolenia znajduje się w rękach niewielkiej grupy osób, co znacznie podnosi średnią, jednak sprawia, że większość ludzi walczy o resztki. Stając w obronie boomersów, powiem, że oni również mieli ten problem. Prawie połowa całkowitego kolektywnego majątku netto ich pokolenia przypada na około 20 osób. Na początku nierówność była mniejsza. Ostatecznie to pokolenie Z będzie prawdopodobnie najbogatszym w historii, lecz narastająca nierówność sprawi, że problemy te będą jeszcze bardziej widoczne. Łatwo wskazać na starszych lub młodszych i stwierdzić, że to problem pokoleniowy. Spór pomiędzy młodymi gniewnymi a osobami staroświeckimi jest bardzo ludzki, ale to nie ekonomia. To problem nierówności, a nie problem pokoleniowy. Wielu boomersów również bardzo ciężko pracuje. Wspomnijmy, że nastąpiły pewne znaczące zmiany ekonomiczne, które z czasem pogorszyły ten trend. Jedną z najważniejszych jest oczywiście dług. Istnieje dzisiaj duża grupa osób o ujemnej wartości netto, w przypadku których długi są większe niż suma wszystkich aktywów. To dodatkowo komplikuje i tak już trudne zadanie obliczania bogactwa. Wycena nielikwidowanych aktywów, takich jak nieruchomości i pojazdy w dużych populacjach to jedno, ale jak traktować osobę z długiem 500 tysięcy dolarów za studia medyczne i minimalnymi aktywami? Na papierze byłaby jednym z najbiedniejszych ludzi w całej populacji, ale czy naprawdę jest w gorszej pozycji niż osoba, która naprawdę nie ma nic? W ciągu ostatnich 30 lat znacznie wzrosła powszechność długu studenckiego i konsumenckiego, w przypadku których zaciąga się osobiste zobowiązanie bez odpowiadających mu aktywów, które by je zrównoważyły. Kiedy nierówności były mniejsze, znacznie trudniej było otrzymać pożyczkę. Dotyczyło to nawet pożyczek na dom.
Ludzie musieli nawiązać osobiste relacje z menedżerem banku i udostępnić osobiste szczegóły finansowe, zanim bank udzielił im nawet niewielkiej pożyczki. Działo się tak, gdyż nie mieli innej możliwości zrozumienia sytuacji. W tamtych czasach rola menedżerów bankowych była prestiżowa, ponieważ mieli oni dużą swobodę w decydowaniu o przyznawaniu finansowania. Udzielanie pożyczek osobistych bez namacalnych aktywów na cele konsumpcyjne było czymś niesłychanym. Utrudniało to starszym pokoleniom popadanie w tarapaty finansowe. Niemniej jednak zmiany technologiczne, takie jak ogólnokrajowe systemy e-bankowości i bazy danych raportów kredytowych, uczyniły udzielanie kredytów konsumenckich filarem bankowości. Istnieje rosnąca pula tzw. długów fantomowych od pożyczkodawców oferujących zakupy na raty, które technicznie nie są długiem Kanady, ale nadal stanowią zobowiązanie finansowe. Gdy jedna osoba statystycznie wzbogaciła się, druga technicznie zubożała. Inny czynnik również to potęgował, choć mniej bezpośrednio. W ciągu ostatniego półwiecza wskaźniki urodzeń w większości zamożnych państw drastycznie spadły. Statystycznie oznacza to, że zamożni rodzice przekazują swoje fortuny średnio mniejszej grupie dzieci. Jedynak, który otrzymuje spadek zarówno od matki, jak i od ojca, jest na papierze dwa razy bogatszy niż każde z nich indywidualnie. Spadek to najczęstszy sposób, w jaki nadzwyczaj bogaci młodzi ludzie zdobywają swoje fortuny, co dodatkowo koncentruje część majątku pokoleniowego na szczycie, statystycznie pozostawiając mniej dla wszystkich innych przedstawicieli pokolenia. Jest to spodziewane. W gospodarkach wolnorynkowych z rozwiniętymi rynkami inwestycyjnymi bogactwo naturalnie przyciąga kolejne bogactwo. Dług i egocentryczne społeczeństwo przyspieszyły naturalny trend pogłębiania się nierówności. Nowe pokolenia doświadczają większych nierówności, co skutkuje licznymi problemami. Dlaczego dopiero teraz to zauważamy? Mimo ogromnego wzrostu gospodarczego na świecie przez ostatnie 250 lat nie ma gwarancji, że młodsze pokolenia będą żyły lepiej niż ich rodzice. Nierówności spadły dramatycznie po II wojnie światowej, głównie z powodu zniszczenia aktywów kapitałowych w Europie i masowych programów rządowych realizowanych w Ameryce, mających na celu poprawę jakości życia osób powracających z wojny. Przed wielkim kryzysem nierówności osiągnęły rekordowy poziom podczas Złotego Wieku. Według większości szacunków kryzys tylko pogorszył i tak już trudną sytuację biednych ludzi. Od czasu II wojny światowej i związanych z nią działań odbudowy, nowoczesne gospodarki naturalnie, bez interwencji, zaczęły ponownie koncentrować bogactwo. Objawia się to również w sposób niemożliwy do zmierzenia standardowymi wykresami nierówności czy współczynnikami Giniego. Wraz ze wzrostem nierówności władza i wpływy zazwyczaj przechodzą w ręce bogatych i pewnych instytucji. W dzisiejszych czasach to firmy osłabiły związki zawodowe, lobbowały za mniejszymi regulacjami i zwiększyły konkurencję o miejsca pracy. To poskutkowało dobrze znanymi nagłówkami o masowych zwolnieniach, przepracowanych i źle opłacanych pracownikach oraz młodych pokoleniach przytłoczonych sytuacją ekonomiczną. Trend ten osiągnął szczyt, gdy pokolenie Z wkraczało na rynek pracy.
Trend obejmujący wiele pokoleń tworzy atrakcyjną historię o nadchodzącym, walczącym pokoleniu. Świetnie angażuje ludzi, ponieważ dyskutują o stopach procentowych z ich czasów, wymienianych uściskach dłoni i trudnej drodze do szkoły. To wszystko prowadzi nas do najważniejszego punktu ze wszystkich. Ostatnie 70 lat było wyjątkowo korzystne zarówno dla posiadaczy aktywów, jak i dla najuboższych. Najuboższych ludzi świata, a nie najbiedniejszych z rozwiniętych gospodarek. Globalne ubóstwo znacznie spadło, ponieważ globalny przemysł i finanse rozwijały gospodarki, które wcześniej były niesamowicie biedne. Klasycznym przykładem są oczywiście Chiny, ale dotyczy to miliardów ludzi, którzy w przeciwnym wypadku prowadziliby rolnicze życie podobne do swoich przodków sprzed 500 lat. Obecnie trudniej to dostrzec, ponieważ większość z nas pochodzi z rozwiniętych gospodarek, gdzie można stwierdzić, że to klasa średnia zapłaciła za bogactwo na górze i możliwości na dole, gdyż wiele z tych możliwości to zadania zlecone osobom gotowym pracować za mniej. W ujęciu globalnym było to dobre dla ludzkości. Lokalnie spowodowało to wiele problemów. Argument, czy było warto, prawdopodobnie wykracza poza zakres czysto ekonomiczny.